Dźwignia pół cala 5x3 środek odpowietrzony, bez powrotu. HLV640-D. Funkcja 5x3 położenie środkowe odpowietrzone. Przyłącze pół cala. Rodzaj przełącznika, dźwignia. Przepływ 4500 litrów na minutę, 5 bar. Medium, sprężone powietrze i gazy obojętne. Ciśnienie od 0 do 8 barów. Zakres temperatur od 5 do 60 stopni Celsjusza. Smarowanie, stosować ISO V, G, 32.